W szkole imienia Szymona Konarskiego w Wilnie otwarte zostało laboratorium biologiczno-chemiczne. Jest to pracownia wyposażona w sprzęt do wykonywania doświadczeń, obserwacji chemicznych, zgłębiania wiedzy teoretycznej drogą badań naukowych. Została ona wyposażona dzięki wsparciu Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie, a także Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie, Fundacji Kulczyk Foundation oraz samorządu miasta Wilna. Przedstawiciele fundatorów byli obecni na uroczystości otwarcia pracowni.
Chciałam Wam pogratulować tej pracowni, ale także tego, że jesteście w stanie przyciągnąć do siebie ludzi, którzy chcą Wam pomóc. I również dzięki aktywności tu pana dyrektora i samorządu miasta Wilna, że znajdują się sponsorzy.
Właśnie mamy takie. Zapraszam do wspólnego.
A bo tu jest bardzo dużo nożyczek.
Zapraszam. Chcemy mieć takie przestrzenie, chcemy mieć nowoczesne przestrzenie i właśnie do tego dążymy. I taką przestrzenią właśnie jest laboratorium przyrodnicze, gdzie uczniowie mogą wykonywać nie tylko programowe badania, eksperymenty przeprowadzać, ale również ponadprogramowe. Przede wszystkim oczywiście to będą odbywały się lekcje z chemii, ale oczywiście będą przeprowadzane różne badania i biologiczne, jak też niektóre prace z fizyki mogą być też wykonywane w tym laboratorium.
To zapraszamy do eksperymentu w Krainie Mrozu, co jest eksperyment z suchym lodem.
Chciałem chemikiem zostać, ale no, teraz mam, jak na przykład przeszli, kiedy byli te stare takie gabinety, to nie było możliwości takie zrobić, na przykład teraz to już pięknie.
No, było ekscytująco, bo robiłam coś takiego pierwszy raz i naprawdę, naprawdę są mega wrażenia.
Międzynarodowe badania wyników osiągnięć uczniów wykazują dość niski poziom wiedzy z zakresu nauk przyrodniczych i ścisłych w szkołach na Litwie. Wielu uczniów ma problemy ze zrozumieniem chemii czy fizyki, co jeszcze bardziej ich zniechęca. Nowoczesne metody nauczania są więc po prostu niezbędne, by ich zmotywować.
Każdy marzy nie tylko teoretycznie się uczyć, ale właśnie poprzez wykonanie praktycznej pracy, czy bądź doświadczenia, czy jakiegoś badania, to tylko ucznia bardziej motywuje do uczenia się Chemii i biologii. Ja już spostrzegam taką właśnie statystykę, że na odwrót, już wracamy do takich, że mamy nowe technologie i właśnie większa część młodzieży już się ciekawi, już mamy taki może malutki wzrost, ale jednak już jesteśmy na wzroście, a nie padaniu.
Otwarcie nowoczesnego laboratorium biologiczno-chemicznego wpisuje się w realizowany przez Szkołę imienia Szymona Konarskiego program innowacyjnej przedsiębiorczości.
Innowacyjna przedsiębiorczość to nie jest tworzenie samych przedsiębiorców, a to jest właśnie kreowanie otwartej na świat osoby, która dobrze się czuje wszędzie, która potrafi tworzyć coś nowego i właśnie takie przestrzenie pomagają temu tworzeniu. Następną taką przestrzenią, która będzie otwarta w końcu tego roku, to będzie laboratorium technologiczne Fab Lab, gdzie uczniowie już nie za pomocą młotka i piły będą mogły tworzyć różne wyroby, a tylko programując za pomocą komputera i wyżynarki, inne przyrządy teraz, nawet nie powiem dokładnie jak na przykład ploter czy drukarka 3D będą już wykonywały za nich te prace.